Jak wam dziś poszło?
Fura daje radę. Kierowca też nie najgorszy.
Razem jesteście skazani na sukces. A propos sukcesu. Widzisz te dwa nowe auta na zewnątrz? Klient chce jedno z nich na jutro. Liczy na jakość Jasmine.
Spoko, szefie. Dzisiaj się nim zajmę.
Siemanko, z tej strony DarkBoyZbo. Sorki, że na ostatnim odcinku.
Hej, uważaj na niebieskie światła. Pościg się jeszcze nie zakończył.
Wyobrażasz sobie nas w wiadomościach? Rydell by dostał szału.
Hej, to by była świetna reklama warsztatu. Co planujesz później?
Po wyścigu?
Po wyścigu, po Rydelu. Nie możesz tam pracować całe życie.
Nigdy o tym nie myślałem. Chciałem po prostu wyrwać się z systemu opieki zastępczej. Fury Rydella to dla mnie idealne miejsce. Jest dla nas dobry.
Tak, to prawda. W sumie to najbardziej stabilne miejsce, w jakim byłam od dawna. Ale czasami sama nie wiem, czegoś mi brakuje.
Znaleźliśmy swoje miejsce, gdzie możemy się czuć jak w domu. I mamy plan. Wygrywać.
<laughs> Będziemy wygrywać i to dużo. Nas tu nie było!
Ej, Sparku, jest tam Jazz?
Co tam?
Widziałeś mój klucz do rur?
Ten, na który mówisz kluczuś?
Tak, kluczuś. Gdzie on jest?
A w czerwonej szafce?
Oczywiście, że szukałem w czerwonej szafce. Zawsze w niej szukam przecież. Nieważne.
I gdzie był?
Te, no, w tej, no, no wiesz.
Nara, Rydell.
Sorki, że nie było odcinka ostatnio, ale miałem problemy techniczne drobne. <clears throat> Tym razem już jest mój głos. I jedziemy na wyścig.
Wiesz, że nie możemy startować wszędzie, co? Nie mamy kasy na najlepsze zawody.
Co jest? Nie mogę? Ale tu mogę.
Dark Boy. Lecimy, let's go, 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 Power Rangers.
Równie dobrze możesz mi zapłacić już teraz. Nieźle, ale ja potrafię lepiej.
Wyklepię się.
Ajajaj. Wyklepię się.
Uważaj, bo ci mocno oddam. O, nie smuć się. Ja zawsze jestem pierwsza. Tu i tak nie można przechodzić.
Latam!
Nie sądziłam, że z tego wyjdziemy.
Organizacjom charytatywnym przyda się twoja kasa.
Chciałabym mieć skrzydła. Nas tu nie było.
O, żołnierz zakładu? Chyba mamy...
Zgubmy ich.
Ruszamy za podejrzanych. Patrol też chce się włączyć do zabawy.
Macie ochotę na...
I co, który jestem? Trzeci, zarobiłem coś? Dalej. Dalej. Dobra, teraz musimy policji uciec.
Jazda.
Ale się ślizgam. Jak była ta ślizgawica, szklanka na drogach, to jeden gościu miał pretensje do miasta jakiegoś tam, gdzieś tam w Polsce,
Nikt nas nie zatrzyma.
że się wywrócił, bo nie odśnieżyli, nie? To mu napisali Warta Poznań, administrator na Facebooku Warty Poznań,
Brawo! Szkoda, że Rydell... Jeszcze w swoim czasie robił gorsze rzeczy.
Amp Futbolu.
On robi wszystko.
Wszystko w porządku? Jak nie, to zgłoś się do nas. <laughs> XD. Dobra, zgubiliśmy ten pościg, czy nie w końcu?
Dziś było świetnie, Jas, ale chyba nie mogę jeszcze wracać.
Jeszcze jeden wyścig.
Więc jak już Rydell przejdzie na emeryturę, a my zostaniemy legendami Lakeshore, jakie masz plany?
Wielkie tournée po kraju, wyprzedane stadiony, fanki karmiące mnie winogronami. A co? Co ci chodzi po głowie?
Wiesz, to dziwne, ale jak tak pracuję w warsztacie i widzę, co Rydell zbudował, to myślę sobie, że może ja też mogłabym tu zrobić coś dla siebie.
Zrobiłaś! Jeździmy nim.
Coś więcej niż ten wóz.
Ja się cieszę, że robimy to, co robimy. Lubię pracować w warsztacie.
Wyjąć coś, dokręcić parę śrubek, włożyć z powrotem.
Wieczory z pizzą na kanapie, ten zapach benzyny, Rydell przekonujący nas, że w tym sezonie Skins mogą wygrać.
A ja jestem LeBron. Masz rację. Chyba tego nie przemyślałam.
Nie ma pośpiechu, przyszłość jest jak ta droga.
Co? Przed nami... O, suchar.
<laughs> Wody, wody mi dajcie. Ciekawe, czy już się będę mógł w tym drugim wyścigu ścigać. Mogę. Dark Boy. Sprint. Prosto. Po prostu czat. Prosto.
Zobaczmy, na co cię stać. Nie zostaniesz długo z przodu. To było nic.
Nie chciałem w ciebie uderzyć. Niech cię szlag! Nie godzę się na przegranie.
Gliny za nami.
Łow, łow. Wow. Ale szybkość, prędkość.
Nie wiem, czym się tak przejmują, to tylko zadrapanie. Tylko teraz nie przegraj! Cześć wszystkim, tu Patrol, jesteśmy gotowi do akcji.
To co? Ty możesz tak robić, a ja nie? Mogę sobie pozwolić na jeden przegrany zakład. A ty? Lepiej się poddaj!
Będę drugi, nie będę drugi. Nie będę drugi, trzeci jestem. Znowu trzeci, wiecznie trzeci. Ej, wygrałem. Je, 4000 nagrody. Spróbuj ponownie. Jeszcze raz.
Mam nadzieję, że nie będzie zbyt łatwo. Teraz dopiero jest ciekawie.
Prosto tylko jechać.
Nie odpuszczę ci tego.
Patrol włącza się do pościgu za podejrzanym pojazdem.
Jestem pierwszy, tylko to utrzymać.
Idzie.
Ajajaj.
Na razie, ślimaku.
Już jestem czwarty, no nie. Jeden błąd. Już ich nie dogonię.
Patrol dołącza do zabawy.
Wiesz, że nie uznam twojej wygranej. Myślisz, że się czymś wyróżniasz, co?
Ajajaj.
Mają gdzieś, że się zderzają ze sobą.
To najgorszy dzień w moim życiu.
Kurde, czwarty. Dalej. Dalej. Nie mogę już spróbować drugi raz? Aj.
Zgubmy ich!
Zgubmy ich. Tylko sobie zaznaczę garaż.
Centrala, patrol przyłącza się do pościgu.
Jeszcze chwila i im zwiejemy! To koniec. Wycofuję się. Nikt nas nie zatrzyma!
Udało się. Zwieliśmy im. Jedziemy do garażu i kończymy.
Dostałam SMS-a od Rydela.
Znowu zgubił klucz.
Zostawił kluczyki do aut tych nowych klientów, nad którymi mam popracować. Poczekaj tylko. Kopara mu opadnie, jak zobaczy, co potrafię. Jak tylko wrócimy do warsztatu, biorę się do roboty.
Trochę zarobiłem.
Rydell! Całą noc siedziałam nad tymi furami klientów. Nieźle to wygląda, co?
Nie najgorzej. Musisz zdjąć filtr, żeby się upewnić, że dobrze wkładasz świecę. No już.
Nieprawda.
Wolałbym, żebyś robiła to jak należy, wiesz?
Miałam 3 auta do zrobienia, tak było dużo szybciej.
No cóż, zobaczymy, co klient powie. Ma go dzisiaj odebrać. Ej, <laughs> napij się kawy. Wyglądasz na zmęczoną.
Tyle masz mi do powiedzenia po całonocnej pracy? Dobra, pójdę się przewietrzyć.
Dobra, dzięki i pa, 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 bye.